Tak, ale Adam Bodnar też był rewolucjonistą. Jest taka teoria w politologii, w której mówi, że tak naprawdę dobra rewolucja polega na tym, że rewolucjoniści przeprowadzają rewolucję, a później ustępują. No, z polskiej historii możemy wiele takich przykładów znaleźć, gdzie byli właśnie ludzie przyzwyczajeni do takiego działania pozasztampowego i poza regulaminowo przepisowanego, ustrukturyzowanego, nie odnajdują się w rzeczywistości demokracji, gdzie procedura jest dość ważna. Tak? Rewolucjoniści powinni wiedzieć, kiedy zejść ze sceny. Oni potrafili rozgrzać tłumy, potrafili rozgrzać też media, przykuć uwagę, ale trzeba było w tym momencie powiedzieć pas. No, jest to ciekawa postać, bo z jednej strony był wysokim urzędnikiem, mówię o Rzeczniku Praw Obywatelskich, później wszedł bardziej na barykady już jako rzecznik, ale był jednak to tam, rozumiał rolę urzędniczą, więc był bardziej stonowany. Później po tym, co się zadziało i potem też w wyniku wyborów, kiedy wiemy, że pałac prezydencki żadnej z tych zmian, które są dzisiaj postulowane, nie zaakceptuje, no to trzeba coś wymyślić alternatywnego, bo państwo nie może, szczególnie w sytuacji zagrożenia, wie pan, gdzie dochodzi do wzrostu przestępczości, takich rzeczy, które no nie są polityczne, ale politycy muszą mieć siłę, żeby to zatrzymać.